Nazywam się Łukasz Podlaski. W wieku dwunastu lat zachorowałem na raka kości. Jestem po chemioterapii i trzynastu operacjach. W dwa tysiące szesnastym roku w nagrodę za ukończenie programu Wychodzenie z bezdomności dostałem lokal od W Z L,
Czy Wydziału Zasobów Lokalowych?
od Wydziału Zasobów Lokalowych, w najgorszym miejscu w kryminogennej okolicy. Ci ludzie, którzy zbierali się pod moimi oknami, zaczęli z czasem mówić mi cześć. Zauważyli, że jestem samotny i bezbronny, również, że sobie radzę, że mam lepszy wózek za kilka tysięcy złotych, że mam protezę za kilkadziesiąt tysięcy złotych, więc uznali, że mam pieniądze i stałem się dla nich łatwym obiektem do zrobienia. A ja nie mam pieniędzy. Koszty wymie-, wyżej wymienionych rzeczy w całości pokryła fundacja. Ci ludzie zaczęli pukać mi w okna o różnych porach, nawet w nocy czy nad ranem, chcąc na przykład podładować telefon albo talerzyka do podgrzania kokainy. Później miałem o czwartej trzydzieści w swoim mieszkaniu nad ranem pułapkę z nożem, a że jestem bezbronnym, bojaźliwym człowiekiem, to dostali ode mnie dziewięć tysięcy złotych. W sumie wyłudzili ode mnie dwadzieścia cztery tysiące złotych. W lokalu na Podskarbińskiej zostałem pobity, złamano mi palec, kopnięto w głowę i trafiłem do szpitala. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku w swoim lokalu byłem duszony mokrym ręcznikiem i znów miałem nóż przy gardle. Oni zmuszali mnie, bym brał chwilówki lub pożyczki w swoim banku na klik i po takie pieniądze również przyszli dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Po dziewiętnastej zaczęli dobijać mi się do okien, e, informując, że mam trzy minuty, by otworzyć. Zgasiłem światło i zamarłem ze strachu, gdy zaczęli mi okna otwierać od zewnątrz. Przy pomocy jakiegoś narzędzia dostali się na klatkę i zniszczyli zamek w kracie przed drzwiami wejściowymi do lokalu. Zniszczyli zamek w drzwiach wejściowych, wyjęli też klamkę. Po ponad godzinie przyjechała policja, a ja cudem uciekłem. Boję się, że jak zgłosiłbym sprawę na policję, to po kilku latach pobytu w zakładzie karnym mogliby chcieć się na mnie zemścić i stałoby mi się krzywda.
No proszę powiedzieć, jak to, jak, co pan zgłosił do urzędu, jak wygląda sytuacja z lokalem?
Tak. I w styczniu dostałem pisemną zgodę od W Z L ze względu na to, że były na, u mnie interwencje policji na lokal w innej dzielnicy. Natomiast w czerwcu zaproponowano mi lokal na tej samej dzielnicy, pięćset metrów dalej i to ze schodami, a jestem osobą poruszającą się na wózku inwalidzkim. Nigdy nie miałem takich problemów, jakie zgotował mi Wydział Zasobów Lokalowych Praga Południe.
Czyli t- tak naprawdę w tym lokalu, no by pan nie miał możliwości, yy, tutaj pokażę tylko, że, że pan jest na wózku.
Tam ludzie mi po prostu... Ja tego lokalu po schodkach nie byłbym w stanie używać, poza tym lokal na tej samej dzielnicy to dla mnie zagrożenie zdrowia i życia. W Z L to dobrze wie.
Mhm.
Ja jestem... Mam problemy ze snem i się stresuję tym, że życie mi się... Mam problemy... Przepraszam.
Mhm.
Eee, mam problemy ze snem i się stresuję tym, że życie mi się rozsypało i jeszcze przez wiele lat będę musiał spłacać wyłudzone pieniądze. Jestem załamany i mam lęki przed tym, co będzie dalej.
No tak, to dzisiaj jesteśmy przed y, biurem, em, y, gdzie jest Wydział Zasobów Lokalowych y, mia- dla dzielnicy Praga Południe. Proszę powiedzieć, jakie pan miał doświadczenia z urzędnikami z tego biura?
Chciałem się umówić tutaj z, z naczelnikiem na rozmowę, ale mi prze-, przekazała pani sekretarka, że wszystko jest prowadzone zgodnie z prawem, idzie czwarta fala i tak naczelnik nie, nie, i tak urząd będzie zamknięty i naczelnik nie będzie mógł się z panem spotkać.
Czyli w ogóle odmówili spotkania się.
Nie chcieli się spotkać, dwa razy nalegałem, dwa razy mi odm-, odmówili, nie wiem, co mam robić dalej.
No czyli zapropono- jedna rzecz, zaproponowali lokal y, ze schodami, gdzie, nim, gdzie byłby pan uwięziony w środku?
Tak. Dokładnie i zagrożenie zdrowia i życia.
Tak, ale z jakiego względu?
Ze względu na te po prostu bandziory, które pili mi pod oknami, co
Ale nie, nie, ale w tamtym drugim.
ten drugi lokal jest pięćset metrów dalej. Te osoby, co tu mieszkają, z łatwością mogłyby mnie po prostu znaleźć.
Mhm, rozumiem, po prostu by, by zobaczyli, że pan tam mieszkał.
Oczywiście, że tak. Ja jestem osobą znaczną, czy ja z tramwaju się w-, w-, wychodzę, czy z autobusu, to ktoś może za mną iść, zobaczyć, gdzie ja mieszkam, po prostu przyjdą, naćpają mnie i mnie zabiją po prostu.
Mhm.
No, wyłudzą pieniądze i mnie zabiją. No, ja się tego boję po prostu. Ja już po tych wszystkich w ogóle perypetiach, co tutaj miałem, ja mam psychikę zszarganą po prostu.
A jednocześnie co panu mówiono, że, że jak pan opuści ten lokal, to pan straci możliwość ubiegania się o zamienny, tak?
Ja nie jestem agresywnym Czynsz w całości muszę płacić za puste mieszkanie. Już dwadzieścia razy płaciłem za puste mieszkanie, bo tutaj się czuję zagrożony. Po tym, co wszystko mi się z-, w-, przy-, przytrafiło przez tych ludzi, co ćpają i piją pod moimi oknami. Już wcześniej w ogóle W Z L wiedział, że są problemy z tym mieszkaniem. I dali mi osobie niepełnosprawnej takie mieszkanie. I ja teraz się boję po prostu przybywać na tej samej dzielnicy.
No ale jednocześnie panu powiedziano, że jak pan opuści lokal, to pan straci możliwość e, ubiegania się o zamienny, tak?
Tak, muszę płacić w całości czynsz za puste mieszkanie, a przebywać gdzieś indziej.
Tutaj urzędnicy nie, nie wykazali żadnego zrozumienia dla pana sytuacji.
Tu w ogóle ludzie mi obiecali w styczniu, że dostanę lokal na innej dzielnicy, a zaproponowano mi w czerwcu lokal pięćset metrów dalej ze schodami. Obecnie nie mam się gdzie zapodziać i muszę się tułać na wózku inwalidzkim po schroniskach.
Dlatego, że nie ma żadnego rozwiązania ze strony urzędu, tak?
Nie mam się gdzie zapodzieć, a tutaj po prostu jest... Ja nie wiem w ogóle, czy mnie traktują poważnie, czy niepoważnie. Skoro w styczniu napisali mi, że dobrze, dostanie pan lokal w innej dzielnicy, a w czerwcu proponują na tej samej dzielnicy i to ze schodami, pięćset metrów dalej, no to po prostu jest jakaś porażka. No ja nie wiem, czy jestem poważnie traktowany przez tych ludzi.